Witajcie, z tej strony Sajgon. Kontynuujemy naszą podróż maszynisty, symulator maszynisty w czasach postapokalipsy zombie. No i tam takie rzeczy. Nie przedłużajmy. Bo i tak dobrze wiem, że wszyscy chcą, jak już tu przychodzą oglądać grę, a nie tam słuchać jakichś wywodów. No dobra, znaleźliśmy trochę apteczek, trochę żarcia, trochę rzeczy. Może nawet przeżyją. Hmm. A może nie. Może tak, a może nie. Ile ty masz życia? Dużo. A ty nie. O Jezu, szybko było. Szczerze mówiąc, nie chcę mi się tego czytać. Byliśmy w sklepie, kiedy wszystko się zaczęło. Jestem głodna. Powiedziała mi. Obraźliwie. O, znowu wybuchy. Co tu się stało? No mówiłem, że tu jakaś bomba atomowa wybuchła. Kurde. Od razu wam to mówiłem. O. Byli, byli, ale umarli. Czyli to było ładunkiem. Ja to dobrze mówiłem, że to bomba atomowa. Jaki? I dobrze się bałem, że on tłukł młotkiem w bombę atomową. To jest Ristol? Tak. Co to? To główna fabryka. Nebelherz. To w Niemczech jesteśmy. Jesteśmy w Niemczech, na Islandii, Ameryce i Polsce jednocześnie. Ale jeśli to Ristol, to chyba jest nas, na, nasz cel wszystkich. Więc mam nadzieję, że to już będzie koniec. Trzy, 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 trzy. O, o. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. To jest szybko, zanim umrą. Szukajmy przeznaczenia po raz kolejny. Ej, proszę, to już koniec. Niech wysiadają. Ja już nie mam jedzenia dla was.
On jest! Jest! I tak miał być. Dużo hajsu. Achievement. Nagrody. I oszczędzone żarcie. O, ale was tu jest. Dziękuję. Wybacz, mam coś do omówienia. Nikt nie ma... Pfu, nikt nie ma bladego pojęcia, co się dzieje. Pojęcia. Lalalala. O, coś mi się szczęka psuje. Dojdzie do siebie. Twierdzisz, że ktoś cię ugryzł? Wiem. Znasz już koniec tej historii. Zbierz rodzinę i ratuj swoją skórę. Och tak. Masz rozkazy. Kurde, no co jest? Język mi się zepsuł. Może pogadaliśmy? Zatamowałem krwotok. Wkrótce będzie tu karetka i zostanie zabrany... Zostaniesz zabrany do szpitala. Lepiej popracuj na udzielaniem pierwszej pomocy. No tak, tak. To tam tłumacz Google'a trochę też działa. Raz tłumacz Google'a, raz nie. Zdrówka. No to pogadali. Jakaś zadyma jest. Nie zmierzasz z północy? Czy wszystko w porządku? Nie mam z nim kontaktu. Hej, ale ktoś narobił hałasu przed godziną, co nie? Ech, co? Wszystko w porządku? Pierwsze słyszę. Co? Tylko bomba atomowa spadła. Przepraszam, mam obowiązki. No i super, bo nie chciałem się z tą gadać, kurde. Ech, połączenia z północą odwołane. Bez pracy wieje tu nudą. No, chyba u ciebie. Koleżko. Piękny dzionek? Adam Thornton chce, cię, chce się spotkać, to pilne. Uważaj na język, mamy u niego dług. Zatrzymaj to. Jego biuro mieści się u szczytu zakładu Nebelherz. Wi- Widać, że w całym mieście trudno nie trafić. Trzeba szybko czytać. Nie ma czasu. Kierowca będzie czekał, by zawieźć cię do fabryki. Super, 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 super. Wygeneruję szyfr przed twoim powrotem. Super, super, super. Płyty C D. Uuu, pornusy. Szybko. Biegniemy. Ta, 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 ta. Chcę zakupy. Ceny gazet rosną w szalonym tempie. Niebawem wieści z zewnątrz staną się rzadkim dobrem. Wow. Gazeta za pięćdziesiąt? Skupiasz z wrażenia zobaczyć, co to jest.
W wyniku czynności sprawdzających podjętych na rozkaz Adama Thorntona, policja śledcza w Ristolu skonfiskowała jedną tonę nielegalnie wydobytego w zakładzie Skamen elektrum. Członkowie zarządu kopalni zostali przyłapani na gorącym uczynku w trakcie próby wywiezienia surowca z Ristolu. Wydobycie elektrum na obszarze miasta podlega koncesji i opodatkowaniu. Mimo upływu lat pewien margines wciąż dopuszcza się procederu handlu surowcem. <clears throat> Dobra, może jednak trochę wolniej. Ostatni przypadek niech stanowi przestrogę dla jego uczestników. Wielu daje, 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 wielu daje posłuch pogłoskom o wzroście śmiertelności w mieście. Jako naukowiec od lat zadaje, zadaje kłam tym doniesieniom. Powtarzam, nie ma żadnych przesłanek, by narażać mieszkańców Ristolu na oddziaływanie trującej atmosfery. Naszym nadrzędnym celem jest troska o długie i pełne życia pracowników kopalni. To naprawdę jakaś Polska jest. Nie wdasz się w kłopoty, zaufaj mi. Jest z fabryki. O kurde. Tam ktoś dostał. Tirem. Czek, czy to dla ciebie? No. Dzięki, stary. Telefon? Tak, na następnej przecznicy jest kabina. O, o, da się chodzić teraz. Oj, oj, oj. Bier wszystko. O kurde. A to ja będę mógł dawać im broń? Czy, czy to jest ulepszenie? O co tu chodzi? Co to jest? A jest! Celownik laserowy, magazynek plus. Kurwa, pięćset plus może od razu mi dajcie. Jeszcze do ciebie wrócę, kolego. Hmm. Cóż, czemu nie? Nie mam nic do roboty przez resztę dnia. Siu, i zniknął. O, to potrzebujemy. Dzięki, nie obchodzi mnie to. <laughs> Idź wkurzać kogoś innego. Super, miły człowieku. O, to chyba on na mnie czeka. Czy nie? Nieważne, pobiegamy sobie trochę jeszcze. Może kupimy ulepszenie broni, pomyślimy. Taki magazynek plus by się przydał. Rozkraść wszystko, co się da. Nie otworzyliśmy. Jeśli potrzebny ci pokój, idź na górę. Niepotrzebny, ale pójdę, bo może was okradnę. Hmm, mamy jeszcze dwa miejsca. Jedno po prawej, ale trzeba je uprzątnąć. Mieszkał w nim jakiś czubek. Jeszcze jedno naprzeciw, ale zgłoszono w nim usterkę. Proszę się rozejrzeć. O, super, fajnie. O, ale tu ładnie. Poznałem dziś staruszka. Całkiem już zbzikował. Niemniej przekazał mi coś znamiennego na temat pierwszej wizyty. Muszę dostać się do tego wąwozu. Pociąg wyrusza dopiero za tydzień. Rankiem skieruję się na północ. Tak będzie szybciej. Hmm.
Co to za staruszek? Och, pozdrawiam. Gdzie iść i po co? Hmm. To nie, bez łaski. Bobaski. Rozkraść wszystko trzeba. Tararirararara. Fajne takie uczucie, że tutaj ktoś jest, ktoś żyje, coś się dzieje. Kolejny gość. No tak, to ja. Pan też do dziadka? Jest u siebie, ale proszę o zwięzłość. To ten dziadek? I żadnych pytań o osadników. Rodzina dość się nacierpiała. U kurde. Oczywiście, że pamiętam pierwszą wizytę. Nieraz chciałem zabrać głos, ale prawie nikt nie chce mnie słuchać. Po tylu latach już nikomu nie zależy na poznaniu prawdy. Zaczęło się od kapsuł. Spadły z nieba, to tak jak teraz. Jedna spadła budynek dalej od naszego domu. Rozpylany przez nie gaz wpływał na ludzi. Więc też to widziałeś. Wielu pomija jeden fakt. To czyli dobrze mówiłem, że się zamienię tam. Nie wszyscy reagowali na gaz w ten sam sposób. Nie mogę długo mówić. Dobrze, rozumiem. Pamiętnik. Wspomnienia z wizyty. Kurde, dużo gadania i czytania tu jest. Ci z nas, którym udało się zbiec z obszaru wizyty, spotkali się z pogardą miejscowych. Pierwszej nocy wdarto się do naszego namiotu, zabijając próbującego bronić nas ojca oraz porywając matkę. Nigdy więcej nie ujrzałem. Nikt nie dawał słuchu naszej relacji. Zamiast tego pomawiano nas o bycie imigrantami, którzy szukają łatwiejszego życia. Miesiąc potem do władzy doszedł Vermont White. Co tutaj? Co my tu robimy? To Europa jest cała. To jest Europa. Brzmi podejrzanie znajomo to wszystko. Hmm, hmm, hmm. Czy dodzwoni się do rodziny? Chyba nie. No szkoda, ale próbowałem. O, flaszki. O, menele. I możesz zamknąć drzwi, zanim nas zobaczą? Nie mogę. Nara.
Dobra, co by tu jeszcze ukraść? To będzie chyba nudny odcinek biegania, biegania po mieście i szybka podróż jedna, bo inaczej tego nie widzę. O ile w ogóle uda nam się gdzieś pojechać, bo już dwanaście minut minęło. Proszę wsiąść, już czeka. O, cześć. Dzień dobry, jest pan umówiony? Zobaczmy, chwilko. Tak, pan Horton już pana oczekuje w hosie. Drzwi po prawej. A, po prawej, po tej prawej? O kurde, <laughs> to naprawdę działa. Mm-hmm, mm-hmm. Ta jednostka zasila zakład i całe miasto. Musimy na bieżąco monitorować jej pracę. Jeśli jedna ze stron przegrzeje się, spowoduje to nieodwracalne szkody. O, to, to Czarnobyl teraz będziemy mieli. Wiem, spokojnie. Cząstki elektrum z kopalni zakłócają fale radiowe, dlatego nikt nie ma pojęcia, co się wyprawia. Pole chroni ich przed światem na zewnątrz. Oni póki co unikają tych miejsc, ale nie kłopocz się tym. Hmm? Gadaj zdrów. Tak nikt nie da temu wiary. Przejdźmy do rzeczy. Czas się krur- kurczy, kruszy, chciałem powiedzieć. Ale też by było dobrze. Zgodnie z wytycznymi Rady, w razie drugiej wizyty mam ci przekazać rdzeń energetyczny i zrobić ciebie robokopa, aby zasilić nim strażnika. Hmm. Rada powinna była udostępnić ci transport, ale rozumiesz, że ta lokomotywa to jedyne, co mamy. Wydałem rozkaz, by dodać skład z rdzeniem do pociągu, więc lepiej się pośpiesz. Procedurą szyfrową nie da się nic począć, ale to twój problem. Do zobaczenia. O ci, która na kopę do dupy, ty zobaczysz. Typie. O, aż uderzyłem w mikrofon z wrażenia. Dobra, lecimy dalej. Z małymi postojami na poprawę, na poprawę słuchawek. Dlatego nie widzicie. Jakieś nowe żarcie przyszło? Nie. Szkoda mi trochę pieniędzy, wiecie? Trochę się boję. Z drugiej strony magazynek, czyli potrzebny, celownik laserowy też niekoniecznie. Eee, kiedyś tam. Kiedyś tu wrócę jeszcze. Ile amunicja kosztuje? O! Tanio, to to wezmę akurat. Dobra. Tamta dalej leży. Tutaj herbata dalej ciepła. Nikogo nie zabraliśmy ze sobą? To aż dziwne. A nie, chyba jedna osoba była. Jedna osoba chyba była. Dobra, to nawet uda nam się gdzieś pojechać.
Już do, domontowali to? Domontowali, kurde. Najgorsze jest to, że to wszystko tak szybko się dzieje, że nawet nie mogę sobie porozglądać się po mapie, po niczym. Gdzie jedziemy, gdzie będziemy. Bo tamci ciągle umierają z głodu. Mam nadzieję, że już mi nie dostawią następnego wagonu, bo już z tym jest ciężko. O, a to jak to działa? O co tu chodzi? Co? Wibrować co mam? Aha. Dobrze, nie rozumiem, o co im chodzi. Nie wróży to niczego dobrego. Ale my żeśmy już tyle przyjechali? Tak szybko? Hazelborn. Była baza wojskowa. Kurort wypoczynkowy. Super. Dobra, ale o co tu chodzi? Co ja mam z tym zrobić? Dokąd jedziemy? Ja nie wiem, co mam z tym zrobić! A, dobra. Już widzę. Już rozumiem. Metropol? Hmm. Zawsze chciałem tam pojechać. Żeby zobaczyć strażnika. Podobno kiedy uruchamia silnik, uruchomią silnik, cały świat to usłyszy. No, no raczej. Nie inaczej. Tim, proszę, masz wieści z północy? Wybacz, przyjacielu. Tkwię w Metropol, nikogo nie przypuszczają. Czy rada wciąż milczy? Udają, że to problemy z łącznością. Pewnie dali już dyla. I koniec gadki. A, bo to o to w tym chodzi, już rozumiem. Dlaczego się psuje. To trochę mi to zajęło czasu, ale już rozumiem. No to z tamtym typem sobie nie pogadaliśmy, trudno. Kto by tam się interesował fabułą? Jest inwazja, rada pewnie uciekła, zombie atakują. To najważniejsze. No to lecimy. Oczywiście trupy nas witają. I śrubki. O, a bo tam pewnie... A, nieważne. Najwyżej będę wracał, tam zajrzę. O, dzień dobry.
To szmaty dwie. Ale taktyczne taktyki. Pojedynkowe. Z zombie. Trzeba szybko pozwiedzać, żeby nic nie ominąć. Na przykład lodówki. Mike, wciąż mamy problem z kucharzem. Potrzebujemy jeszcze miesiąca, aby przyciągnąć go na naszą stronę. Jeśli nie mamy czasu, pozostaje go sprzątnąć. Uuu. Ostro, tu sama mafia rządzi. Dlatego im bomby spadają na głowę. Ale go trafiłem. Ciekawe, czy da się go zabić bez marnowania amunicji. Raczej wątpię. Proch, szmaty, śrubki, ale super. Dużo towaru. A, dla pewności. Po co bez sensu tracić apteczki? B B B, Rubik Fake Music Mixtape, edycja klasyczna, trareriraruru. Jakaś płyta. Jakiś Ahmed. Mary, nie prowadzę tu wyłącznie sklepu muzycznego. Trudno to wyjaśnić, uzbrój się w cierpliwość. P S. Jeśli, yy, prześlij więcej fotek. Uuu, yes. Mnie też wyślij parę. O kurde, to była już końcówka, ale na szczęście go przekopałem ich. Puste? No, no, no. Muszę się teraz na nich wyżyć. Coś tu ładnie przeorało. Przez środek. Mhm. Chodź, mały. Te kurduple to najgorsze, kurde, karły. Denis Morgan Wel Kowal, urodzony w Winston, umieszczony w sierocińcu w wieku niemowlęcym w wyniku tragicznej śmierci rodziców. Po ucieczce nastoletni Morgan zniknął z rodzinnego hrabstwa na dwadzieścia sześć lat, wiodąc życie włóczęgi pod różnymi nazwiskami. Obecnie pracuje jako starszy inżynier przy powstawaniu strażnika. Mhm. Ale zebrał bułę.
To trochę marnowanie. Uuu. Ciekawa sztuka. Siedzi ktoś tam w kiblu? Nie, tym razem nie. Mhm. Mhm. No tak, sztuka nowoczesna. To lepiej stąd idźmy. O! O! No to też zamknięte. <clears throat> Peter, myślę, że przejmujesz się bzdetami. Całe miasto nie może być umoczone w jakimś spisku. Poza tym, czy naprawdę potrzebny im zwykły kucharz w szkolnej stołówce? Nie zapomnij przed wyjściem przekazać klucza komuś z kuchni. No dobrze, ja przejąłem ten klucz. Ha, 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 co może później tak? O, nikogo tu nie ma. A, jest. Dzień dobry. Zejście na dół. Aha, aha. Aha, aha. Będę kontynuować wykop pod jego, pod jego dom jutro. Nie zostało mi już wiele. Sądzę, że najpóźniej do wtorku za założymy mu pluskwę. Mhm. O kurwa. Au. Zdążył mnie uderzyć. Au. Zdążyli mnie uderzyć, ale triki ninja nauczone mnie w szkole maszynistów działają. W bieganiu po schodach pomagają też. Uuu. Zamknięty. Cywile zero. Personel zero. Uuu, tysiąc dwieście czternaście? To idziemy sprzątać! Tyle fragów! Czeka. No, come on, come on. Jeszcze ktoś chce? Boję się. Takie iksy. Będzie głupia śmierć, słuchajcie. To będzie głupia śmierć, ale śmierć. Wchodzimy. Może wyjątkowo wezmę strzelbę. O, kolbą mogę tuc. Ciekawe. Amando. Wysłałem Jonasa do bazy A jeden pod Metropol. Może go jeszcze naprostują. P S usuń tę wiadomość. To jest beczka wybuchowa. Co może później tak?
Na przykład wybije mi, kurde, latarkę. Dobra, idziemy. Rakieta jest gotowa do wystrzelenia. Czekać na rozkaz. Yes, sir. Sir, yes, sir. O, siemanko. Nie strzelaj. Tym krzesłem cię zastrzelę. Metropol? Bogu dzięki. Dobrze. No dobra. Ktoś się znalazł. O, the fuck, man. O! Poniedziałek, zapis rozmowy. Piątek, zapis rozmowy. Czy to naprawdę dobry moment? Okej, kiedy? Wolę poczekać chwilę dłużej. Posłuchaj, czekaliśmy na bus. To, trzy, to trzydziestego miesiąca. Dobra, ale streszczaj się. Super, super. Kody, kody, kody. Balon czerwony. Balon czerwony. Co już? Dobra, no miejmy nadzieję, że nikogo nie, nie opuściłem. Głupio by było. Może szybko sprawdzę. Ale raczej nie. Dobra, widzę, patrzę, nikogo nie ma. Dobra, nara. Nie no, raczej nie. Dobra, wracamy szybko, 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 nie ma czasu. Pach, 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 pach. No dobra, to już raczej koniec, nic się tu nie wydarzy. A kolejną część podróży zobaczycie sobie następnym razem. To dzięki za uwagę, do usłyszenia. Tam wiecie, procedura jest każdemu znana na filmach na YouTubie. Mnie też się to przyda. To w takim razie dzięki i do usłyszenia następnym razem. Narazka, paska, papaska.